Kochani rodzice, serdecznie witam Was na pokładzie English Avenue. Jestem niezmiernie wdzięczna za to, że powierzyliście nam edukację swojego dziecka i dołożymy ogromnych starań, aby było to wyjątkowe, a przede wszystkim wartościowe doświadczenie. Nauka języka angielskiego to inwestycja nie tylko w teraźniejszość, ale również w przyszłość. Angielski bowiem otwiera drzwi do globalnego świata, dając szansę naszym dzieciom na rozwój komunikacyjny, kulturalny i intelektualny. W English Avenue dbamy nie tylko o poszerzenie umiejętności językowych Twojego dziecka, ale o jego wszechstronny rozwój. Nasz zespół to doświadczeni lektorzy, którzy nie tylko uczą, ale także inspirują i wspierają naszych uczniów w ich indywidualnych sukcesach. Jesteśmy gotowi prowadzić Wasze dziecko w jego językowej podróży i nie możemy się doczekać rozwoju, jaki przed nami. Serdecznie pozdrawiam, Katarzyna Borla, właścicielka szkoły English Avenue.